Dzień dobry, witam Państwa. Ja się nazywam Paweł Kaleta. Te osoby, które mnie nie znają, tak tytuł się narzuca. Wykorzystanie chmury obliczeniowej Lubelskiej Akademii WSEI. Ktoś mógłby zapytać, co te osoby, co nie znają, co mam wspólnego z Akademią WSEI? Otóż te osoby, które mnie nie znają, to powiem, że pracuję w Centrum Informatycznym naszej uczelni. Dlatego taki temat. Ale zanim do tematu, to może taki krótki wstęp. Czym jest chmura? Jeżeli byśmy zapytali osobę, użytkownika komputera, który nie jest informatykiem, co by nam odpowiedział? Czym jest chmura? Według takiej osoby chmura jest to miejsce, gdzie się przechowuje i udostępnia dane. Przyjmijmy sobie, że jest jakiś statystyczny Kowalski. Mam nadzieję, że nie ma tutaj Kowalskiego na sali żadnego, ale jeśli jest, to przepraszam, że go wykorzystam. A nie przyszedł, okej. Co najczęściej taki Kowalski przechowuje w takim miejscu? Są to na przykład pliki tekstowe, prezentacje, arkusze kalkulacyjne, multimedia, dokumenty, jakieś PDF. To powiedziała osoba, która jest użytkownikiem załóżmy komputera, ale nie jest na przykład informatykiem. To by nam najprędzej mogła odpowiedzieć. Natomiast co używa taka osoba do przechowywania swoich danych? Tak jak tutaj może nie będę czytać już, są to znane miejsca do przechowywania danych. To, co wcześniej właśnie mówiłem, było pokazane, że pliki, PDF-y na przykład. Natomiast będziemy powoli dobijać do tematu, czyli czym jest chmura obliczeniowa. Czyli chmura obliczeniowa to elastyczna infrastruktura IT, która umożliwia dostęp do różnorodnych zasobów, takich jak serwery, bazy danych, magazyny danych, aplikacje za pośrednictwem internetu. Dzięki takiej chmurze użytkownicy mogą korzystać z tych zasobów na żądanie bez konieczności posiadania własnej infrastruktury. Krótko tak o rodzajach chmur obliczeniowych, to jest taki wstęp, zanim dojdziemy do właściwego tematu. Więc jakie mamy chmury, jakie rodzaje? Chmura prywatna, to co będzie później w mojej prezentacji, czyli właścicielem prywatnej chmury jest organizacja i utrzymaniem takiej chmury najczęściej zajmuje się dział IT. Firma taka nie dzieli chmury z innymi użytkownikami. Chmura publiczna, czyli rozwiązanie, w którym maszyny, zasoby są gdzieś u zewnętrznego dostawcy. My nawet nie wiemy, gdzie one są. I to na przykład może być Google. Dostawca udostępnia nam jakieś gotowe usługi chmurowe.
Oraz chmura hybrydowa to jest połączenie chmury publicznej z chmurą prywatną. Jest to rozwiązanie, które na przykład pomaga przechowywać dane krytyczne na jakichś serwerach zewnętrznych. No dobijając do tematu, czyli prywatna chmura obliczeniowa Lubelskiej Akademii WSEI. Teraz będzie troszeczkę takich zdjęć, jak wygląda taka chmura. Tu na przykład mamy na zdjęciu, mamy switche, pod spodem mamy, przejdę do kolejnego zdjęcia, mamy na przykład serwery i mamy macierze dyskowe. To znajduje się w naszej uczelni, ta chmura. Przykład wykorzystania takiej chmury w naszej akademii i pozwoliłem sobie pokazać to na przykładzie studentów. Co student może dzięki chmurze zyskać. U nas często mówi się, jest takie słowo wirtualne laboratoria. Krąży gdzieś taka informacja. Co to są te wirtualne laboratoria? Wygląda to strona do logowania. Strona jak strona. Wpisz nazwę, wpisz hasło. Student podaje swoje dane, czyli tam numer albumu swój, hasło, które ma ustalone. No i potem co zyskuje po tym. To akurat jest z mojego konta pokazane. Mamy jakieś 3 wirtualne maszyny w tym momencie. Ja akurat mam na swoim koncie 3 dopięte. I student, wybierając sobie tą maszynę, klikając w nią, loguje się bezpośrednio. Wygląda to jak pulpit komputera. Jesteśmy na pulpicie, ale jak widać, ten pulpit jest uruchomiony w przeglądarce internetowej. Czyli to wszystko jest uruchomione w przeglądarce internetowej. Czyli my musimy mieć tylko dostęp do internetu, logując się swoimi danymi, podajemy dane, mamy pulpit komputera, maszyny przygotowanej dla studenta. Po lewej stronie mamy pasek, na przykład, które maszyny na przykład student ma w swoim koncie, które w tym momencie ma uruchomione, które nie uruchomione. Gdzie na przykład, do czego na przykład student może to wykorzystać. Tu na przykład zrobiłem sobie zrzut ekranu z kolejnej maszyny. Lepiej byłoby to pokazać bezpośrednio logując się, no ale w związku z tym, że nie ma czasu i możliwości też, więc niestety no, jest to na zrzutach. Jest to pokazane oprogramowanie, które jest do statystyki. Oprogramowanie to ma jedną wadę dla studenta. Nie działa na Macach.
Więc osoby, które mają Maca, mają problem, bo nie mogą skorzystać z tego oprogramowania pobierając. Więc co robi taki student? Loguje się w wirtualne laboratorium i ma dostęp do programu, który jest zainstalowany. Więc problem Maca odpada w tym momencie, bo może się zalogować. Na kolejnym jeszcze tutaj mamy troszkę jeszcze inną rzecz. To jest akurat oprogramowanie, z którego korzysta pan doktor Małek. To jest do hydrauliki, pneumatyki, nie wiem, nie znam się do końca też. I to jest tak jedna rzecz. Na dole jest taka ikonka, nie wiem, czy ją dobrze widać w tym momencie. Taki jak pendrive. To jest HASP. To oprogramowanie jest zabezpieczone HASP-em, czyli jak nie ma HASP-a, nie jesteśmy w stanie odpalić. Gdyby to było w warunkach, nie mielibyśmy tych laboratoriów wirtualnych, to student musiał, prawda, przyjść, odpalić fizycznie u nas na komputerze, no bo licencja znajduje się w tym momencie w serwerze u nas i na przykład, nie wiem, wspiera to jedną salę komputerową, na przykład 20 licencji. Jeżeli mamy to w wirtualnym laboratorium podpięte, to student może się zalogować z dowolnego miejsca i ma po prostu tą licencję, ten program ma licencjonowany tam, gdzie po prostu ma dostęp do internetu, do przeglądarki internetowej. I to by było na tyle takie od strony studenta. Dziękuję bardzo.